Witam, witam. Dzisiejszy zbiór cebuli zimowej Senshyu Yellow. Cebule ogromne. Cebule nawet są większe od cebuli wiosennej. Nie wiem, jak jest z przeleżeniem tej odmiany, no ale okazy ładne. Czosnek zimowy, Harnaś odmiana, już też wybrany. Tutaj jest Ornak, tu Syberian. Akurat Syberian i Ornak były próbne. Zawsze był Harnaś sadzony. Tu jeszcze został do wybrania rządek ukraińskiego. Też był na próbę sadzony. Sam jestem ciekawy, jaki to jest czosnek. Co tu w ogóle urosło. Chwila prawdy. Ło, łopatkę idzie złamać. No, łopatką to jest problem. Chwila przerwy. Idę po szpadel chyba. Jest szpadelek. Łopatka Fiskarsa nie dała rady. O, chwila. O. O, głowy ładne. Ładne. Czosnek ukraiński. O, duże, duże głowy. No, widzę, że będą wielgachne ząbki. Trzy z sześć ząbków, ale ząbki bardzo duże.
Także główki dosyć spore. Do małych nie należą. No zobaczymy z przechowywaniem tego czosnku. No to dopiero pierwszy raz u mnie sadzone. Nowość. No potestujemy. Zobaczymy, co to jest za czosnek. No do następnego.